Efekt końcowy tego stadionu, który na Szeszek Games zrobiłem. Już będzie, jutro! Jutro będzie i film za chwilę wpadnie. Chcesz zobaczyć, to ci pokażę. Naprawiam stadion. Tutaj jest. Chcesz wbić, to sprawdź. Za pięćdziesiąt trzy minuty dostępny. Już do oglądania. Bo jest miniaturką i cię długo przesyła. I każde filmy będą z miniaturką, więc wbijaj i zostaw pod tym kanałem i Szeszek Games subskrypcję. Pod tym i łapkę w górę i, i subskrypcję i pod tym Szeszek Games subskrypcję i łapkę. A więc